Dzień dobry VLOGMAS! Spójrzcie, dalej mamy śnieg, więc mamy dobre wieści już z rana. No jest pięknie. Cudownie, uwielbiam taką pogodę. A ja, słuchajcie, wczoraj po tych wojażach yy, z gotowaniem jestem zmęczona, dosłownie. Biorę, słuchajcie, torbę na trening, tak mi się nie chce, ale trzeba. Więc wiem, że jak wrócę do domu, to ja nie pójdę na tą siłownię, dlatego muszę wziąć tą siłownię od razu. Muszę wziąć tą siłownię. Muszę wziąć tą torbę od razu, bo wtedy mam pewność, że na milion procent pójdę na tą siłownię. Będę musiała sobie jakąś kawkę strzelić przed koniecznie. I w ogóle to muszę sobie wziąć kabel, bo muszę naładować sobie słuchawki. W ogóle od pewnego czasu słucham w pracy świątecznej muzyki, więc ja już jestem mega nastrojona. Dzisiaj piłam herbatkę ze świątecznego kubka, którego dostałam od mojego brata i jego żony, za co bardzo dziękuję. I w ogóle on jest na vlogmasie z tamtego roku, ale się spieszyłam z tym śniadankiem, więc po prostu yy, już wam nie nagrywałam. Wzięłam teraz leki i zbieram się do pracy, chociaż tak strasznie mi się nie chce. Jedyne pocieszenie to takie, że mam zupę na wieczór i myślę, jak sobie dzisiaj dobić białko, bo wiecie, no ta zupa no to jest sama woda, trochę śmietanki, ziemniaki i tak dalej, więc nic pożywnego. Ale, ale spokojnie damy radę. I dzisiaj zamierzam montować vlogmasa. Ale yy, myślę, yy, że zrobimy sobie organizację dzisiaj mojej jednej szafki, która wygląda tragicznie. I w sumie to będzie fajne i to będzie szafka z lekami, więc yy, chyba spoko. No. Także jak macie ochotę na taki luźny vlogmas, yy, zero przepychu i tak dalej, to usiądźcie, rozsiądźcie się wygodnie.
W ogóle wracam właśnie z siłowni, z pracy i chciałam wam pokazać, że jak y, rano wam pokazywałam, że jest śnieg, to patrzcie, co tutaj się dzieje w ogóle. No, nie wiem, Warszawa się podzieliła na dwa obozy. Y, jesie, y, wiosnę i zimę jednocześnie po prostu. Dzisiaj padał i deszcz, i śnieg. A w ogóle to musiałam przebrać buty, bo strasznie mnie starły trapery i idę w butach na siłownię z roboty. Tak mnie kostki bolą, że to jest jakaś masakra.
Nie wiem, ledwo co idę, zastanawiam się, jak w ogóle trening zrobię. No ale jakoś trzeba. <laughs> Także lecimy, a w ogóle tutaj ostatnio szłam i czajcie, że y, tutaj była ekipa filmowa i nagrywali po prostu sobie film. No ale ładna jest ta uliczka.
Idę jeszcze do Biedronki po zakupy, bo już się kończy papier, a to bardzo zła wiadomość. I zobaczymy, co tam jest świątecznego. Hello, uh, I'm okay, but I'm tired and I have stomach ache. Stom
Stomach ache. Stomach ache.
Yes. O matko! Sprzątałam i jest tu znowu syf, po prostu z, psa, z dwoma psiakami i z tym w jednym z takim brzdącem małym. To jest naprawdę ciężkie, żeby było czysto, bo on wszystko chce gryźć. Wszystko! Wszystko chce gryźć. O, a tutaj wylece Loki. Tak. Tak, przyniosłeś dla cioci, tak. Ach, dobra, już wam mówię. Słuchajcie, wczoraj była taka sytuacja, że popsuła mi się spłuczka. A mianowicie nie to, co sobie się woda spuszcza, tylko yy, spłuczka napełniająca, która yy, po prostu, wiecie, mi lała się woda w kiblu w środku, a jak się napełniała, to się ona wylewała. No i wiecie, yy, szybko wzięłam do czata G P T, co ja muszę zrobić. Yy, da, podesłał mi też filmik, bo go poprosiłam, yy, wiecie, yy, żebym sobie zobaczyła. Mówię, no, no kurde, muszę to naprawić. <laughs> I słuchajcie, yy, najgorsze jest to, że trzeba było wyłączyć wodę. A ten dzyndzel od wyłączania wody jest bardzo stary i on się wykruszył. No i yy, chodziłam po sąsiadach, najpierw do jednego obok mnie. Nie otwierał. Drugi na górze, co taka dziewczyna, bo czasem jej pranie spada do mnie na balkon, no to mówi, że jest w pracy. Słuchajcie, no dobra, idę obok jeszcze jednego, obok mnie jest jeszcze taki jeden chłopak. I on jest dosyć młody, a jest naprawdę bardzo fajny. I mówię, dobra, dzwonię do niego. I on tam z dziewczyną siedzi. Y, mówi, że pomoże mi. Y, pomógł mi. <clears throat> I rzeczywiście, naprawdę, yy, zakręcił mi jakąś tą wodę, odkręcił mi też rurkę. W ogóle byłam mu bardzo wdzięczna, bo trochę... O Jezu, a co, co ci się stało? On nie jest taki na czułości. A co się stało Rokusiowi, że na czułości? Co się stało Rokusiowi?
Poprzytulać się chcesz z rana, tak? No dobrze, dobrze. Taki malutki jesteś. Taki malutki jesteś jeszcze. Też jesteś malutki. Malutki pieseczek. <clears throat> No już? Dobrze. I słuchajcie, yy, wzięło mi się, yy, no i pomógł mi. Dobra, pojechałam po tą spłuczkę, czy po ten zbior... Nie, to jest zbiornik napełniający, nie spłuczka. I w ogóle wstawię wam teraz zdjęcia, jak to wszystko wyglądało. I wstawię wam filmik, żebyście wiedzieli, o, o czym mówię. I słuchajcie, yy, przyjechałam i mówię, dobra, no to sobie to montuję. Myślałam, że to będzie prosto. Mm, mm, mm. Nie, nie, nie. Słuchajcie, ja nie mogłam na gwint natrafić. I ja kręciłam i nie mogłam... Nie, nie, ja nie wiem. Nie wiem, jak ja to zrobiłam. Nie wiem, o co chodziło. <clears throat> Mówię, lecę po tego sąsiada z góry. On mi jakoś pomógł. I, yy, ale ten sąsiad z obok, tylko on umiał włączyć wodę. On mi pokazywał, jak on to robił, bo on to jakoś kombinerkami robił, ale ja nie byłam w stanie tego zrobić. I słuchajcie, yy, była dwudziesta druga trzydzieści, mówię, no kurde, no muszę mieć raz, że kibel sprawny, dwa, chcę wiedzieć, czy, ja to, czy jest to już naprawione. No i dobra, dzwonię do niego, on w piżamie, a ja, włączysz mi wodę. Ta dziewczyna się tam śmieje, uśmiechnęła się do mnie, do niej. Mówię, ja pierdzielę, ale siara, ale głupio w ogóle. No i, e, no i co? No i e, on przyszedł, wy, e, podłączył mi tą wodę. Ja mówię, a poczekasz, <laughs> bo ja się boję, że ona się wywali, to wiecie, wypełni. I to było sekundą, no że jasne. No i tam e, dostosował mi tę wodę. I wiecie co? Wiecie, że on y, mi to ogarnął i ja nie wiem, jak ja to zrobiłam. Ja jestem taka w ogóle zmęczona dzisiaj tym wszystkim, bo wczoraj ja dopiero się położyłam koło pierwszej w nocy spać, byłam przetyrana, byłam jeszcze po zakupy, byłam jeszcze po prezent, bo dzisiaj jadę odwiedzić taką moją koleżankę właśnie, yy, z którą się leczyłam, ona już ma teraz dzidziusia. Patrzcie, zabierają, a nie widzicie, zabierają sobie z buzi. <laughs> Yy, ale nie nagrywałam wam tego, bo miałam słabą baterię i słabo, bo tyle się działo, więc fajnie by to wyglądało, ale ja też byłam na emocjach i tak dalej, więc teraz mam na spokojnie, na, na spokojnie, o ile tak można to nazwać, o tym mówię. I e, pokażę wam zaraz, co kupiłam i tak dalej. E, I co do tej spłuczki, no i on, ja mu podziękowałam, on mówi, że jak coś, to żebym śmiało do niego przychodziła. Ja mówię, że no w, w takich technicznych rzeczach nie jestem w stanie ci pomóc, ale jeśli jakaś kobieca rada, rada czy coś, to też śmiało dzwoń do mnie.
Więc mega fajnie. Yy, ja mówię, po prostu ja już powiedziałam, że ja mam ochotę się popłakać po tym wszystkim, po prostu te, takie nerwy. No i tak minął mój wczorajszy wieczór, który miał wyglądać zupełnie inaczej. Miałam trochę ponagrywać, też szybko posprzątałam w domu, no wszystko na hura, na hura wszystko było. Yy, więc dzisiaj muszę zwolnić, bo to wyniosłam z ostatnich warsztatów kobiecości, żeby zwalniać, więc teraz piję na spokojnie kawę i na którą się wyrobię na busa, na tą pojadę, bo jestem mega zmęczona, a poza tym chcę tutaj jednak pozamiatać, bo jest pełno okruchów znowu i jeszcze zepsuł mi się odkurzacz. Także dwie usterki na razie w domu są naprawione. Czemu Roki krzyczy? O, w ogóle pokażę wam moich... A, wy wi- widzieliście, widzicie, jak ja nie ogarniam życia. Proszę. Cudak jeden. Dzień dobry. Cudak dwa, dzień dobry. Patrzcie, jakie mają ładne sweterki świąteczne. W ogóle chciałam powiedzieć, że o ten mały szkrab y, do pierwszej, po pierwszej w nocy miauczał, piszczał, bo słuchajcie, coś sobie wyniuchał, o tutaj, na ty, w tym słupku, rozumiecie to? W tym słupku. I co? Ja musiałam, słuchajcie, przesunąć ten cały słupek, bo on nie dawał za wygraną. Ja byłam taka zmęczona już, więc tak naprawdę to nie dość, że była ta sytuacja, to jeszcze on tak dawał czadu, bo jakiś mu się my-, zmysł myśliwski po prostu włączył i on po prostu musiał wiedzieć, co tam jest. I dobra, przesunęłam ten słupek i wiecie, że on się uspokoił. Jeszcze tam se niuchał, niuchał, ale już był spokojny, że tam nic nie ma. Sobą, słuchajcie, kawy G P S o smaku ciasteczka korzennego i szczerze mówiąc, yy, wyczaiłam to na vlogu u Andziaks i byłam ciekawa. Wczoraj byłam na zakupach w tej Biedronce i mówię, a spróbuję sobie. Także próbujemy.
Ona jest naprawdę bardzo dobra. Mm, jest taka korzenna, ale nie mocno korzenna. Ja w ogóle kocham przyprawy korzenne, więc dla mnie to by mogła być bardziej korzenna. I jest taka mleczna, jest przepyszna. Będę sobie robiła teraz włosy. Muszę je trochę przyjarać prostownicą, bo nie nałożyłam wałka, nic nie zrobiłam. Więc działamy tak jak możemy, czyli na szybko. Tak jak mówiłam, jadę do Wyszkowa i ogarnę włosy i pokażę wam, co kupiłam. No w sumie kupiłam taką drobnostkę, ale wiecie, zawsze coś. Dobra, teraz chciałam wam pokazać, co kupiłam dla właśnie mojej koleżanki, która urodziła. I w sumie taką kupiłam drobnostkę, już wam pokazuję. Takie śliczne bodziaki ze Stitcha. O, czekajcie, ja was tutaj wezmę tak, o. O. Takie śliczne bodziaki ze Stitcha. sześćdziesiąt dwa. W sumie to kupiłam taką drobnostkę, wiecie, po prostu, żeby nie jechać też z pustymi rękami. Tak zawsze jest, że się coś kupuje, coś ma drobnego chociaż, malutkiego. Więc takie słodziaki. I po Laurze wiem, że to jest bardzo ważne, żeby tutaj były te zakończenia, żeby stópki nie były gołe. I dobrze, że o tym wiem, bo tak to bym kupiła bez. I e, kupiłam e, taką myszkę Miki. E, I słuchajcie, to w ogóle jest taki game changer, bo to miała Laura, no tylko ona ma w różowym odcieniu i patrzcie. To jest mega cute i w ogóle bardzo fajnie do wózka, jak chodziłyśmy na spacery, zasypiać i tak dalej. Mega fajne. I dla mojej koleżanki kubeczek taki już świąteczny, żeby jej się miło piło herbatkę czy tą kawkę. I to wszystko. No i do tego taka torba. It's time, żeby wam pokazać, co kupiłam. Słuchaj, to... Co? Jezu, kiedy ja to kupowałam? No, ostatni raz jak się łączyłam z wami. <laughs> Czyli jakiś czas temu. Ale już wam pokazuję. O, sorki. Sorki, przepraszam.
Już Wam pokazuję, co, co kupiłam. Zaczniemy sobie od y, takich technicznych rzeczy, a więc kupiłam sobie kabel H D M I w końcu, tak, nie mam paznokcia. Kupiłam H-, y, habel, kabel H D M I po to, żeby y, móc sobie oglądać filmy świąteczne na telewizorze, żeby sobie podłączyć laptopa i tak. Dalej kupiłam y, haczyki. Y, kupiłam takie trzy haczyki, bo tak sobie wymyśliłam, że przyczepię sobie tam do kuchni, do płytek i y, wezmę ten, świąteczne kubki na wierzch. Nie wiem, ile mam tych kubków świątecznych. Jakieś ze dwa się znajdą, jak nie trzy, więc idealnie. Szkoda, że nie było tych innych obramówek, to jest do dwóch kilo, więc w sumie spoko. Tak pomyślałam, że nawet jak zima się skończy, to te kaktusiki <laughs> będą pasować. Sorry, są rzeczy ważne i ważniejsze. To wam zaraz pokażę, co kupiłam. Aha, dobra. Teraz y, pokażę wam y, strój dla Laury. Patrzcie, jaki piękny! Taka spódniczka. Do tego Roki, to nie dla ciebie. Rokuś. Do tego yy, bluzeczka i rajstopki białe. I wiecie, ile to kosztowało? Już wam mówię. czterdzieści złotych. No ale ta spódniczka, spu-, to są w ogóle spódniczko spodenki, no piękna jest. Ja się złożyłam z siostrą na pół, więc po dwie dyszki wyszło. Dobra, a sobie już wam y, pokazuję, co y, kupiłam. A sobie kupiłam y, taką, y, taką spódniczkę. O taką spódniczkę sobie kupiłam. Taką, wiecie, tutaj z takimi roz, taką jakby rozkloszowaną, z takiego bardziej cieńszego materiału, na, tak nie wiem, jaki nawet to jest materiał. Ona kosztowała cztery dychy niby, ale ona jakaś była na promocji albo... Poczekajcie, ja mam rachunek tutaj gdzieś. Bo ja w ogóle mniej zapłaciłam za to wszystko. Ja, słuchajcie... Ja zapłaciłam... Nie. Nie wiem. Nie wiem ile, bo to nie ten rachunek. O, to chyba ten rachunek.
Słuchajcie, ta spódnica była za dwadzieścia sześć złotych na jakiejś promocji. Czajcie to? Kupiłam spódnicę za dwadzieścia sześć złotych. A bluzka trzy dychy kosztowała i właśnie ją zjada Magnus. A bluzeczkę kupiłam taką zwykłą białą. Już Wam pokazuję. W ogóle właśnie mi się e, renderuje filmik na YouTube'a i w ogóle coś strasznie długo. Zawsze tak szybko wchodzi. Ja y, dodaję w jakości H D, więc to nie jest jakaś nie wiadomo jaka jakość. Y, internet mam dobry, a po prostu idzie to jak krew z nosa. Nie wiem, o co chodzi. A chciałam już Wam pierwszego vlogmasa yy, załączyć. I taką białą bluzeczkę, ona trzy dychy. No to w sumie... No to w sumie widzicie, że spódniczka kosztowała tyle co bluzka. Tak sobie pomyślałam, że spoko będzie na yy, biała bluzka, ta spódniczka na święta, do pracy, wiecie. No. I zrobiłam zakupy takie do domu. Aha, kupiłam też wielkie pudło, zaraz Wam pokażę, bo są tam zakupy. Muszę to włożyć w ogóle wszystko na razie i zaraz właśnie sobie rozpakujemy i pokażę Wam, jakie pudło kupiłam, bo w szafie mi się dwa pudełka zepsuły i chciałam takie jedno porządniejsze wymienić, żeby te dokumenty powkładać i tak dalej, bo po prostu tam co się dzieje, to jest jakaś tragedia. A więc pokażę Wam pudło i rozpakujemy sobie zakupy i ogarniemy jeszcze obiad do pracy. No i w sumie to taki vlogmas sobie delikatny, spokojny, mam nadzieję, że będzie Wam się jej miło oglądało. O matko, zapomniałabym o czymś, co w ogóle jaram się, że to kupiłam. Kupiłam czaj... czajniczek, Boże, taki dzbanuszek, żeby robić napary. Tak, chłopaki szczekają, bo słyszeli, że ktoś tam szczeka sobie. I słuchajcie, chciałam taki fajny, co były takie drewniane, może kojarzycie, że były... Tragedia z tym palcem, że były w Pepco takie y, ładne, y, no śliczne były, ale powiem Wam, że nie było. Ale stwierdziłam, że fajne będzie z tym, y, na, z tym zaparzaczem. Będę mogła sobie wrzucić y, herbatę liściastą, jak będę miała, albo cokolwiek inne, czy zieloną. I w sumie może nawet lepiej, że taki sobie teraz kupiłam. O matko, dobra, to remont jeszcze jest. A zawsze, wiecie, do środka mogę tam sobie powrzucać yy, pomarańcze, goździki, imbir i tak dalej. I dałam za niego trzy dyszki. A jeśli właśnie chodzi o to pudło, to sobie kupiłam takie i ono chyba... Ile ono kosztowało? Boże, już patrzymy. Ono kosztowało o, dwadzieścia dwa złote. I w sumie tak stwierdziłam, że idealnie mi wejdzie do szafy. Nie wiem, czy mi wszystkie rzeczy wejdą, ale w każdym bądź razie yy, wymienię sobie na pewno to jedno, co mam w ogóle całkowicie rozwalone, bo ono było, słuchajcie, tekturowe, no a to mam nadzieję, że bardziej wytrzyma, bo jest plastikowe. No powoli tak, widzicie, trochę się organizuje.
Z tą spłuczką też załatwiłam sprawę. Trochę ostatnio rzeczy powymieniałam w domu, a to jakieś oświetlenie, a to w ogóle jakoś sobie tam, wiecie, tak. <laughs> W domu to wiecie, można. A to właśnie y, lampki powymieniałam, a to y, zepsuł mi się, słuchajcie, ta rura od, y, z słuchawką od y, prysznica, teraz ta spłuczka, no ja nie wiem, po prostu same problemy. Ale tak to właśnie jest. Dobra, muszę teraz spakować chłopców, bo ogólnie to już zbliża się dwudziesta pierwsza. Zrobiłam sobie obiad do pracy, bo niedługo będzie po nich ich yy, tata, więc yy, pakuję ich i zmykam myć się, zmyć makijaż, dalej renderuję się ten film, no kurde, już chciałam wam wstawić tego vlogmasa. I co, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobał taki luźny vlogmas i widzimy się w kolejnym. Pa!